Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sprawdzimy sobie, jak działają książęta. Nie księ... Książęta? Książęta. Nie księcia. Ksiądzowie. Książęta? Ksiądzowie? Księżni? Księżni poza kościołem. A oto symulator księdza. Zobaczymy sobie, co ksiądz będzie robił za waszą, kurde, marnotrawną płacę, którą dajecie na mu na tacę. Let's go! Posłuchajmy historii księdza Amonga. Quella, Orlok, Mortimer w rolach głównych, Patryk Bomba, <laughs> szataniści, chrześcijaniści, Dzban, <laughs> Nostradamus, Hrabina, Wiktor Żelatyna, Kremowa, Żule, <laughs> Diabeł, Symulator księdza.
Cześć, tu Quella.
Cześć.
Zakładam nowy biznes. Będę jeździć po świecie i kręcić różne pojebane akcje.
Dobrze wiedzieć.
Człowiek jest tyle wart, ile zarejestrowano na taśmie. Za pierwszy wybór wybrałam Sandeville. W tym roku odbywają się tam zawody w jedzeniu chili.
Okej.
Faworytem jest yy, faworyzowany przez wszystkich Wiktor Żelatyna.
No nie dziwię mu się. Tyle się tych obżar papryczek chcieli, że już się żółty zrobił w sumie. Ale gdzie Amongo? Gdzie ksiądz Amongo w tym wszystkim? Gdzie on się podział? Chyba jedzie autobusem.
Zawody w jedzeniu chili to niesłychanie popularne zawody.
A nie, to ona.
Wieś zorganizowała darmowy autobus kursujący całą dobę. Mówię szeptem, bo takie tu chyba panują reguły.
Wow!
Patrzcie, jadę wśród samych ponuraków.
Jedziesz wśród szatanistów.
Nikt się tu nie odzywa, bo trochę krępują się miastowych.
<laughs>
Panie kierowco, jestem influencerką. Kręcę reportaż o zawodach w jedzeniu chili. Jak to jest przewozić najostrzejszych ludzi świata? Nie boi się pan pożaru?
A wie pani, nie
<laughs>
Co robisz w moim autobusie darmo zjedzie?
ma tak czy dobrze, czy niedobrze.
Chcę pieniądze z góry.
Pieniądze?
Ale to dla pana niepowtarzalna okazja na promocję.
No, nie pieniądze za las!
Ale bierze pan udział w zawodach, czy, czy, czy tak jeździ pan cały dzień?
Nie pieniądze za mój las, ja się pytam!
Nie jestem cyrkowcem, tylko biznesmenem. Sprzątam trupy i je wożę na cmentarz.
<laughs> To niezły zawód masz, panie autobusowy.
Chwi- chwila. Wozi pan trupy?
Kto bogatemu zabroni? Wypierdalać z mojego karawanu, nieochrzczone knury.
<laughs> Właśnie, wypierdzielaj, panie. No nic dziwnego, że tacy ponurzy. Jak ich niestety coś opuściło.
Kogo tam macie?
Ofiary, czyli
Chrześcijaniści czy szataniści?
szataniści.
To do szamba.
Ja przecież wiem.
<laughs> Cieniasy, kurde. Cały autobus? What the fuck? <laughs> Co jest? Ej, a co z Quellą? Ej, ona wysiadła?
Nie no, nie oszukujmy się. Ludzie nie są równi, więc nie można ich traktować tak samo. Świat dzieli się na chrześcijanistów, szatanistów i żuli.
Dobrze wiedzieć.
Skąd tyle ofiar wśród uczestników konkursu?
A dobra, ona żyje, okej.
Brak odpowiedniego przygotowania. Wiktor Żelatyna stosuje najbardziej nowoczesne techniki treningowe, jak jedzenie gwoździ. Prowadzi też odpowiednią dietę.
Co?
Aha, a, a, z, a z czego się składa taka dieta?
Z gwoździ.
Chciałabym poznać Wiktora Żelatynę.
<laughs> Fajnie.
Myśli pan, że uda mi się z nim porozmawiać?
Zmartwię panią. Niestety Wiktor Żelatyna zaginął.
Zaginął. A czy to oznacza odwołanie zawodów?
Spokojnie. Wiktor był uczestnikiem, nie organizatorem. Sugeruję spotkać się z księdzem Orlokiem. Odkąd ludzie przestali chodzić do kościoła, jest murowanym faworytem.
E, a gdzie ksiądz Amongo?
Gdyby nie chciał współpracować, pozdrówcie go ode mnie.
Ładowanie trzech żuli. Spaduwa, mam robotę. E, to ja jestem jakimś kurde... Quellą Demon? Quella Demon, Quella Demon.
Więcej pić, mniej szczać.
Co wzrokiem poraża i miną tak złą, że nawet zuch przestraszyć może się.
Och, Robert. Och!
Taram, taram, tam. Kurde. No fajnie.
Bieda w chuj.
Co nie? Też taki biedny jestem.
W tej wsi nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem.
Nie martw się! Z moim też. O. Dobra, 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 dobra. Wyłącz to.
Mój zbawiciel, on bardzo kocha mnie. Pater Noster.
Co kurwa? Patrenus? Patronus? Czemu wszyscy z widłami jesteście i kurde z baseballami? Co jest? Czemu?
Niech będzie pochwalony. Kurzy ksiądz tortilla? Co jest w środku?
Proch strzelniczy, strychnina i gwoździe.
Nazywam się Quella. Ponoć jest ksiądz faworytem tegorocznych zawodów w jedzeniu chili.
Demon!
Czy brał ksiądz udział w tego typu imprezie?
Gdybym brał, już dawno byś o mnie usłyszała.
Zatem to nieobecność legendy wpłynęła na księdza decyzję?
<laughs> Kurde, nagrywamy normalnie jakiegoś vloga, kamerujemy go.
Wystartowałbym nawet, gdybym miał rywalizować z Godzillą. Brak Wiktora wyłącznie umniejsza triumfowi.
Uważa się, że nieziemskie wyniki żelatyna uzyskuje nie tylko dzięki zastrzykom z benzyny i wulkanicznym kąpielom, ale również nielegalnym środkom dopingującym.
<laughs> Zacięła się.
Im bardziej się starasz, tym bardziej boli porażka. Ja to wygram na pełnym luzie.
Co skłoniło księdza do podjęcia tak ryzykowanego, ryzykownego ryzyka? Angażowanie się w jedzenie śmiercionośnych papryczek chyba nie należy do obowiązków kościoła.
Chodzi o splendor. Jeśli chcesz uratować szambonurka, gotuj się na kąpiel w gównie. Większy splendor to większe możliwości. Nic nie poradzę na to, że wieśniakom imponuje połykanie papryczek.
A, można powiedzieć, że jest pan wilkiem w owczej skórze, który idzie za zagubionymi owieczkami, prawda?
Mogę co innego połknąć. <laughs> That's what she said.
Można powiedzieć, że biskup mnie wyjebie z roboty, jeśli ludzie nie zaczną przychodzić do kościoła.
Cóż za poświęcenie!
No i kurde dobrze.
Pozwoli ksiądz, że będę mu towarzyszyła podczas przygotowań.
No i co mi fujaro dzwonisz akurat w tym czasie, kiedy nagrywam vloga
Filmuję film z tego wydarzenia.
Przecież mówię, że liczy się splendor.
z księdzem? Wypad, panie.
Nie będę się narażać na wasze reporterskie manipulacje.
Grabarz twierdzi, że to dobry pomysł. Może pomożemy sobie ten wzajemnie.
Spaduwa, mam robotę.
Chcą się mnie pozbyć, bo odkąd zostałem księdzem, w Sandeville rozkwita handel bronią i narkotykami.
To jest symulator trudnych spraw, czy symulator księdza w końcu?
Wzrosła też liczba zgonów i opętań.
Bo nie wiem. <laughs> A to miałem księdzem chyba być.
Ale biskup dostrzega wyłącznie negatywy.
Udokumentujemy dzień z życia księdza. Ojciec Orlok chce udowodnić, że jego praca to niewdzięczna rutyna.
Czemu ja Amandą gram, a nie Amongiem?
Trzeba otworzyć ludziom oczy, bo później będzie za późno.
Halo.
Podobno jest słynną streamerką.
A jak? No to...
Jej łapki w górę oznaczają respekt dla mnie.
No wiadomo, no wiadomo, Amanda, Amanda, xAmongo.
Może ludzie zaczną przychodzić do spowiedzi.
Skojarz sobie. No, też zostaw łapkę w górę oczywiście. Suba i komentarz. No. Pamiętajcie, słynny streamer tutaj, słynna streamerka znaczy się to razem. Spaduwa, mam robotę, poszukaj mopa w piwnicy. O, o. Ej, chyba teraz jestem panem księdzem. Panie księdzu, co ja mam tu robić?
Żelazne praktyki, kurde. Jeszcze zanim wierni przyjdą do kościoła i się zbiorą, to ksiądz przychodzi i robi ha, ha. Takie kaijutsu, rozgrzewka. Bo wiecie, a potem musi, wiecie, pomodlić się, machać tymi rękoma, więc je trzeba rozgrzać na początek. One punch, znaczy two punch tym razem. Blokujesz drzwi, you don't say. Starczy. Bo mnie za streamowanie zaraz pobiją prawa autorskie. O! E, e! Jezu, jak głośno. Co to jest? To jest benzyna? Czy woda? Pewnie wino. Okej, okay, mamy przedmiot nowy. Chlejemy. Dobra. O, mapy, mopa, mapa. Szybkie akcje. Amen. I z duchem twoim. Akcja. Co mam brać? Mopa? Umyj ściany w piwnicy. Czy to jest symulator sprzątania w końcu, czy mopa? Bo nie wiem. Ja nie panie Majed. A, fajnie. Umyj ściany w piwnicy, xAmongo be like myje podłogę. Krzyż. Krucyfikacja. O, e, jakiś tutaj śmieszek krzyż odwrócił. Nieładnie tak. A tutaj co mamy? Nic nie mamy w sumie. A, dobra. Te brzydactwa mam, kurde, tutaj umyć. Kurde, kto w kościele takie rzeczy maluje? Co to ma być za cyferki, kurde, do swojego konta bankowego? Nieładnie tak. Dobra, co mam teraz? Walnąć się i kurde browarka se machnąć? Um, posprzątaj piwnicę? Nie sądzę, żeby to było sprzątaniem nazwane, ale okej. Okay. Demolka. A, rozruba! Nie chcę sprzątać! To jest moje pokazanie, jak księdzowie sprzątają po sobie, kurde. Staję za darmo pieniądze na tacę, kurde, i mi jeszcze tutaj narzekają na mnie?
Ogarnęliśmy cholerny syf po ostatnim spotkaniu oazowym.
No kurwa, no jasne, że tak, najlepszy.
Jebane studenty z chrześcijanistycznych rodzin zostawiają po sobie burdel i kradną relikwie. Mało kto jest świadomy, że za sprzątanie kościoła odpowiada tak zwany kościelny, a kościelnym w Sandeville jest ksiądz, czyli ja, bo kto inny to posprząta?
Czemu trzymasz wódę w, so w ręku?
Biskup?
Orlok, gdyby zjadł relikwie, to by wygrał ten konkurs chili.
Czemu ty też trzymasz wódę w ręku? <laughs> Co jest?
Bo relikwie mają właśnie takie moce.
Tylko mu ukradli te relikwie, więc jest bardzo zły. No i konfesjonał też mu ukradli, ale to kwestia czasu, aż zbuduje sobie nowy.
Co za banda złodziei, kurde, wszystko kradną.
Musi tylko skorzystać ze schematu budowy konfesjonału.
Nie no, ogólnie jest spoko. Nie ma na co narzekać. Tylko mm, e, zajebali mi te e, schematy do, do odbudowy konfesjonału.
Aha, no to fajnie. Dobrze wiedzieć. Chyba dawno ktoś tu nie zaglądał na ten strych, kurde, że drzwi się <laughs> wyłamały. O kurde, co to jest? O kurwa, ale towar, o panie, sutanna moja. O, że panie nosi mnie, o Jezus, panie, a co tu mamy w telewizji? Nienawidzę. Jakaś baba, facet wychodzi, drugi facet wychodzi, baba wychodzi.
Man, unknown to his mourners, his dead wife.
Puky, skery, skeleto. A dobra, nie interesuje mnie to. O kurde. Co tu za jakieś magiczne plany tutaj są. O. Schematy. Poświęcony krzyż. Dobra, idziemy z poświęconym krzyżem. Wyjdź z kościoła. Halo?
E,
Zdolności księdza, zbieranie ofiary. O!
Znasz mnie, to daj mi coś.
No, Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Kierowniku złoty, poratuj.
Czemu ja żulę, kurde, a nie wyciągam na tacę jak, kurde, prawilny ksiądz? Jestem żulem w końcu, czy, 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 czy kim, no? What the hell? Tutaj? Zdolności księdza. Kurde, nie wiedziałem, że ksiądz ma takie zdolności. Co mam zrobić teraz? C? O! Niebiosa obdarowały mnie, kurde. Czemu ja muszę jeździć tak dziwnie trochę? A! Dobra, jedziemy maluszkiem. Spaduwa, bo was zaraz moim fiatuszkiem potrącę i się skończy. Cwaniakowanie, gościu. Chcesz się bić? Chcesz się bić? Eee, tylko nie mojego malucha!
Power! Ksiądz Power! Ksiądz Power! Ksiądz Power! Jestem taki szybki, że mnie nawet nie dorwiecie! Władza! Duchowa! Siła Jezusa! Au! Wow, jednemu się udało z was. O nie, drugiemu się udało z was. Nie przejmuj się, dobry cywilu.
Kierowniku złoty, poratuj.
Poratuj, panie pieniążkiem. Za duchy od nieczyste. Co to jest? Rola w recenzji. O, proszę. Dobra.
W tej wsi nie ma pracy dla ludzi z
Dobra. Crucifixion jest machnięten. Dobra, jedziemy z powrotem sobie.
Po maturze pójdę na kremówki.
E, zrobione! Gdzie graffiti mamy pozmywać? A, wy znowu, kurde, grabicie sobie, no nie potraficie.
Kierowniku złoty, poratuj.
Dobra, nikt cię nie poratuje niestety tutaj. To my musimy... O! Wy niewierni! Banda chuliganów, tak mnie napadać? Na każdym kroku?
Masz za swoje.
Na każdym kroku? Bum!
Dobrze ci tak.
Dobra, zbierajmy wasze złe, nieczyste dusze.
Dla ludzi z moim wykształceniem.
Masz, umyj się. Od razu ktoś bardziej cię z chęcią przyjmie. O! Nieznany schemat. Wracamy go zbadać dogłębnie. Okej, dobra. Dzbanie. Hello, dzban.
Proszę księdza, jest problem czy coś?
Gościu. Nie ma sprawy.
Teraz będziesz mi pierdolił, jak wywiad udzielam.
Ja księdzu wisiałem tysiąc dolarów czy coś. Ja powiem, czemu ludzie się nie chcą u księdza spowiadać, jak mi ksiądz anuluje ten dług.
O ty draniu.
Tak byś go nie spłacił. Po prostu mów, w czym rzecz.
We wsi jest fałszywy ksiądz. Rozłożył się z własnym konfesjonałem i rozdaje takie kurwa niskie pokuty, że hulaj dupa piekła nie ma.
<laughs>
Do chuja psa. Chcesz powiedzieć, że też się u niego spowiadałeś?
No ja tak tylko na próbę czy coś. I nawet ten dług u księdza to już wybaczył. Ale nie wiem, czy to się liczy.
Co to za oszust?
No, to jest taki typ, że... No nie wiem. To jest jakiś strasznie twardy ksiądz. Nie wiem, jak to powiedzieć.
Strasznie twardy.
Aż mi jest głupio, ja po prostu zaznaczę księdzu na mapie, gdzie go szukać.
Co to za kurde? Drugi ksiądz, który mi robotę chce podrąbać? O, nie daruję mu.